No cio. Aparat się ostrzy. Czekamy chwilę. No co jest? Co to? No tak, kręcą się po klatce. No i kaszelek, uważaj. Nie będzie teraz zabawy, będzie teraz kręcenie filmiku. No, zmykaj. Cześć wszystkim! Dziś zapraszam Was na filmik taki gadany, haul lumpeksowy. Od czego zacznę? Od tego zacznę, że dziś jest pierwszy dzień od bardzo, bardzo dawna, kiedy nie boli mnie głowa. Dlatego z czystym, z czystą przyjemnością nagrywam dla Was właśnie ten filmik. Ja wiem, że nie wyglądam tutaj zbyt rewelacyjnie, ale powiem Wam szczerze, czasami najważniejsze jest samopoczucie, a nie wygląd. Bo ostatnio zrobiłam sobie włosy, piękny makijaż, nagrałam dla Was poradnik lumpeksoholiczki. I jak Renata stwierdziła, w ogóle na tym filmiku jestem jakaś taka, no wiecie, jak to boli głowa, człowiek się źle czuje. Dobra, moi kochani, o czym jeszcze dziś chciałam powiedzieć, że dziś byłam pierwszy raz od dwudziestego piątego stycznia na solarium, bo czuję się rewelacyjnie, więc jestem teraz lekko muśnięta promieniami z solarium. Włosy mam przetłuszczone pal licho, ale co Wam chcę pokazać? Chcę Wam pokazać dzieło pewnej fryzjerki z Chodakowa. Bez nazwisk oczywiście. Widzicie to? pięć złotych za to zapłaciłam, żeby mi naprostowała grzywkę. Pamiętajcie jedno. Jeżeli w piątek u fryzjerki jest pusto, to lepiej nie korzystać z jej usług. Sorry, dekolcik. A jak już tutaj jestem, bo nie wiem, czy się już chwaliłam, czy nie, to ostatnio na lumpeksach dorwałam dwie takie świece po piętnastaku. Mogłam je już pokazywać, ale jestem tak szczęśliwa, że je mam, że robię to po raz kolejny. Widziałyście zdjęcia na pewno na Instagramie, także super. Kolejna rzecz, którą też tutaj sobie przygotowałam, to jest prezent od mojej psiapsiły Ady. Psiapsiła była ze swoim synem gdzieś w jakimś uzdrowisku w Rabce i przywiozła ciotce Bożenie ym, jodowo-bromową sól do kąpieli i Hubert, jeszcze jej synek, stwierdził, że dla cioci będzie kula o zapachu czekolady. I powiem Wam, dzieciak, on po prostu jest mega inteligentny, wie co, z, z czego ciocia będzie zadowolona. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Mój nowy zakup, czyli mój portfel. Portfel za całe czternaście zeta, oczywiście Primark czy Atmosphere, zwał jak zwał. Ważne, że wygląda prawie jak skórzany. Nawet kłóciliśmy się z Radkiem, czy on może być skórzany, ale tutaj, moje drogie, proszę Was o, o taką lekką podpowiedź. Czy jest w ogóle możliwe, aby w Primarku czy w Atmosphere kupić skórzany portfel? Ja raczej w to wątpię. No więc co ja tutaj mam? No przeciągi, bo wróciłam właśnie z zakupów. Czyli jedną rzecz, którą mam na przykład, i tutaj będziecie się śmiały, to jest kartka z numerem. Mam go od wróżki. Jak coś jest nie tak, to go czytam i sobie wmawiam, że będzie lepiej. Możecie mnie krytykować, kiedyś byłam, dała taki numer, więc, więc go mam. Tutaj jest jeszcze przegródka oczywiście na bilon. Bilonu tutaj jest bardzo dużo, jest dużo paragonów, a i dziś sobie wyrobiłam jeszcze, biorąc kawę, dali mi taką kartę, więc wiem, że tam jakieś pewnie profity mają za to, ym, E, osoby pracujące, więc jeżeli sama taką osobą pracującą byłam i przepraszam wszystkich, których namawiałam na kartę Payback, tak? No, ale tam coś naprawdę można czasami fajnego wykukać, a ja sobie dzisiaj wzięłam kawkę, którą sobie tutaj popijam, mokkę. Wiem, że to trochę burżuazja, kupować sobie kawę za siedem zeta do domu, ale słuchajcie, bogatemu wolno. Więc tak, dobra, nie, po prostu ta kawa jest rewelacyjna. Nawet mój Radek stwierdził, że może sobie kupimy kawiarkę, bo na ekspres w naszej małej kuchni chyba nie będzie miejsca. Już nieraz Was y, prosiłam właśnie o podpowiedź i wszystkie sugerowałyście zakup kawiarki, więc teraz proszę Was, jaką kawiarkę? Bo napisałyście kawiarka, ja nie wiem, nie znam się. Dobra, ciuchy, moi drodzy. No, zaszalałam, zaszalałam. I patrzę teraz na tą torbę, a od czego zacznę? Aha. O, zacznę od tego, co Was najbardziej zbulwersuje. Ja wiem, że... Tak, zdjęłam skarpetki, jak przyjechałam i dałam France do zabawy, więc będzie tutaj niezła pompa. Ja wiem, co sobie teraz pomyślicie. Tak, kupiłaś gaciory w lumpeksie. Nie, nie są używane, nie martwcie się o mnie, jeszcze ze mną nie jest tak źle. I teraz pokazuję Wam te gacie. Y, przymierzyć? Nie, żartowałam. Moi kochani, więc te gacie kosztowały mnie całe cztery zeta. I teraz powiecie sobie, dobra, takie gaciory możesz sobie kupić normalnie na rynku. Ale dlaczego je kupiłam? Otóż, moi kochani, a to jest Victoria's Secret. Tak, tak. I tutaj jest siedem funciaków na tym cena, więc... No. Także to będą, raczej wiecie co, ja Wam powiem też tak szczerze. Kapeć mi spadł, patrzcie, cholera, nowej też spadają. Moi drodzy, otóż ja jestem zwolenniczką bawełnianych gaci i wygodnej bielizny. Nienawidzę takich gaci, no ale od czasu do czasu, będąc mężatką, no trzeba zaopatrzyć się także w taką bieliznę, którą y, jak szybko zdejmujemy, y, tak szybko zakładamy, tak szybko zdejmujemy i tutaj puszczam oko, wiecie co macie, co mam na myśli, na pewno normalnie tych gaci nosić nie będę, zresztą też tutaj wtrącę, bo będę dużo gadać, bo mnie głowa nie boli, że moja matka zawsze mówiła tak, jak masz gdzieś jakieś gacie, na przykład, no nie wiem, czy się gdzieś tam podrą, czy tam coś, no, no wiecie, różne rzeczy się zdarzają, to od razu wyrzucaj, dlatego że nie daj Bóg, słuchajcie, jakiegoś tfu, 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 będę myła najwyżej podłogę, oplułam se trudno, w razie czego jakiegoś wypadku i rzeczywiście tak jest, słuchajcie, no na przykład zakładając takie gacie, prawda, no tutaj to jakby wszystko mamy jak na dłoni, na przykład nie daj Bóg mam jakąś stłuczkę, czy no coś mi się dzieje i teraz na przykład sanitariusze, sanitariusze rozbierają mnie w szpitalu. Powiem Wam szczerze, zamiast skupić się na ratowaniu mi życia, mogliby po prostu podziwiać mnie w tej pięknej bieliźnie, więc i dla własnego bezpieczeństwa wolę i wygody wolę jednak tą bieliznę bawełnianą. I teraz sięgam tą torbę. I tu też będzie historia. Ja nie wiem, czy Wy to wytrzymacie, czy Wy się nie będziecie odsubskrybowywać po tym filmiku. Ale tak, moi drodzy. Przyznam się tutaj, zadzwonię do Ady i powiem, że wyjawiłam nasz sekret. Franciszka, nie jedz kwiatka! Dokonałyśmy kradzieży.
Tak. Ale nie, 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 nie takiej kradzieży, o jakiej myślicie, ponieważ byłyśmy, jak już sama nazwa na reklamówce wskazuje, w fryzjerce. I jak oglądałyście mój filmik o mm, takim zjawisku jak hiena, więc hiena była. I te dżinsiory leżały na jej koszyku. Ja mówię, Ada. No i szacher macher, nie? <laughs> I na następną dostawę upiorę te spodnie i założę i powiedziałam jeszcze na głos, powiem, Ada, fajne mam dżinsiory. Słuchajcie, nie lubię baby, dlatego że uniemożliwia tutaj młodym dziewczynom w Sochaczewie dokonywania fajnych zakupów, ponieważ ma wszystko podkładane i tak dalej. Także to była kradzież z jej koszyka, te dżinsiory. Jakby to oglądała, to patrz, o! Hmm, hmm, hmm. I teraz to powiedziałyśmy z Adą, że będzie zdarzało się częściej. Chociaż tak, wiecie co, dlaczego jestem też na nią tak zła, że ona jest na każdej dostawie. Okej, niech ona sobie handluje, miała pomysł na biznes, chwała jej za to, ale jest na każdej, każdej dostawie. Gdyby przyjeżdżała co drugą, trzecią, inne osoby też miałyby możliwość mm, zakupu. Więc takie dżinsiory z firmy Hampton Republic. Absolutnie ja nie wiem, co to jest. I teraz się przybliżę tutaj do Was, pokazując Wam metkę. Ja nie wiem, czy to się w ogóle na, tej naszym, na tym naszym aparacie wyostrzy, ale tak to wygląda. Ja teraz zakładam je na swoje cztery litery i powiem Wam szczerze, kupując te dżinsy, wsadzę teraz nieelegancko ręce w kieszeni. One są takie trochę bez stretchu w stylu jak to boyfriend, tak? Pewnie powinnam je tutaj, bo pewnie przeczytam to w komentarzach, podwinąć do góry. Także do białych... Chcesz się całować? No, starczy. Później, później, Fania, po filmiku, po filmiku wszystko. I zabawa, i całusieńki po filmiku. Biorąc te dżinsy, Ada wychodzi z mówi, jak będą niedobre. Ja mówię, pal je licho, przynajmniej jej coś tam podwędziłyśmy. Także dżinsy wyglądają tak, jak są jak najbardziej w moim rozmiarze. No może nie są jakoś bardzo w moim stylu, tutaj pupencjał będzie wyglądał w nich pewnie fatalnie, bo nie zrobi, nie zrobią te dżinsy czegoś takiego jak anty moje gwałty. Ale zakosiłyśmy babie z, z koszyka. Niech sobie nie myśli. Nigdy w życiu tego nie zrobiłam, to mój pierwszy raz. Także tak. Dobra, idziemy po kolei. Tutaj są kolejne spodnie, to zaraz. Kiecka. Kiecka zakupiona w skandynawskiej. Boże, zaraz pójdziesz do korytarza, zamknę ci i nie będziecie na tym filmiku, no. Bo zaraz mi coś złapiesz. Kiecka. Zakładam to na koszulkę. O. I to jest, nawet do tych jeansów ja Wam powiem szczerze. Bo to jest tak, o cholera, ona jest przezroczysta. Nie lubię takich rzeczy. No to może pod jakiś t-shirt. Dobra, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda na tych jasnych jeansach. Nie spodziewałabym się. Co myślicie? Taka ala tunika. Franka. Przepraszam Was bardzo, ale będzie tutaj... Frania teraz robi pa, pa, pa. Bo była niegrzecznym mopsem. Chciała gryźć. O.
Co myślicie? Ja za to dałam jakieś grosze, bo to było kupowane już w skandynawskiej na przecenie, nie? Więc tam pewnie ze trzy złote, z trzy pięćdziesiąt. Taka kawa z mlekiem właśnie z taką fajną koronką na dole. Jeszcze Renata w ogóle nie widziała tych zakupów. Także chyba fajnie. Dobra, tylko Wam powiem firmę, bo Wy zawsze się później pytacie. I to jest jakaś no name. Made in Italy. Także włoska rzecz, słuchajcie. Dobra, następna rzecz. Następna kiecka też zakupiona w skandynawskiej. Też za jakieś... Co ty tam wzięłaś? Dobra. Siatkę wzięła. Będę musiała to kontrolować, żeby tam sobie nie tego. Ale zaraz pewnie i tak będę robiła przerwę na kolejne spodnie, żeby je ubrać. Więc jej zabiorę. Kiecka prezentuje się tak. Z F N F-u. Też za jakieś pewnie cztery pięć złotych takie kwiaty. Powiem Wam na lato. Jak znalazł taka kiecuszka. Obrócę się też, żebyście zobaczyły to z tyłu. Jest ok, fajną ma długość, więc tutaj jakby przy pochylaniu kina nie będzie. Dobra, ściągam to. I kolejna rzecz. Idziemy dalej. A teraz będzie bluza. Bluzka. Bluzka właśnie ze szmizjerki w kolorze takiego borda, taka krótka. I też może fajnie wyglądać do tych kradzionych jeansów. Dobra. Szybko. O Jezu. Wszędzie są płaczory Franki. Dobra, tutaj mam tą swoją bezpieczną koszulkę. To ją teraz tak lekko schowam. To jest taka bordo bluzka z takim jakimś napisem. Prezentuje się tak. I zaraz jeszcze Wam powiem właśnie, jakiej firmy jest ta bluzka. O Jezu, jaka ta metka jest. Zaraz. H M. To jest na pewno z H M-u. No. Także bluzka z H and M-u. Dobra, i tutaj mam dwie rzeczy, ale do tego to już niestety muszę wyłączyć aparat i się w to przebrać. Przebrałam się. Wcisnęłam na siebie spodnie, które są jeszcze przed wizytą u krawcowej. I to są spodenki z Veromody, które sobie kupiłam właśnie w szmizjerce. Z takimi tutaj suwaczkami, które przytrzymują dżabę. Teraz tak pośladki lekko spiąć, żeby pokazać Wam tył. I to się prezentuje tak. I bluzka. Bluzka też jest ze szmizjerki. Może to nie jest jakiś mega fajny zestaw, ale też nie o to mi tutaj chodziło. Chodziło mi o to, żeby jak najlepiej Wam tą bluzkę pokazać. To jest bluzka, która tutaj posiada koronkę. Yy, tu również, przepraszam. Yy, słuchajcie, bluzka jest absolutnie całkowicie nowa. Jeszcze patrzę, czy nie jest po lewej stronie. I ona się prezentuje tak. I ona jest taka, o teraz ją wyciągnę, żebyście mieli obraz, jak to wygląda. Taka po prostu bluzka z koronką. Jak już jestem tak ubrana, to pokażę Wam nie. To jest na koniec, bo to jest perełka. Zawsze najlepsze zostawiamy, słuchajcie, na sam koniec. To pokażę Wam płaszcz.
Płaszcz, za który zapłaciłam dwadzieścia pięć zeta. Ja mam podobny ze Stradivariusa, ale dałam za niego stówę, jest taki obcisły, chciałabym go sobie zostawić na takie wyjścia, wiecie, gdzieś tam. A ten będę miała po prostu do takiego latania, nie będzie mi go absolutnie szkoda. I to jest płaszcz za dwadzieścia pięć zeta. Renata ma podobny. I powiem Wam szczerze, co skusiło mnie do zakupu tego płaszcza. Płaszczu, nie wiem. Zdjęcia na Instagramie. Uwielbiam te zdjęcia, jak widzę dziewczyny w białych konwersach i w tych beżowych płaszczach. Po prostu, no, każda mi się podoba taka stylizacja, więc ja też tak chcę, niekoniecznie do tych moich nowych kapciorów, ale co myślicie? Za dwadzieścia pięć złotych taki płaszczyk z F N F-u. No, ja powiem Renacie teraz, bo ostatnio zakładałam jej ten luźniejszy płaszcz do zdjęć na Instagramie. Po prostu jak go dziś zawiozę do pralni po południu i go odbiorę, to powiem: Renata, cykaj mi zdjęcia na Instagrama, tak jak te dziewczyny. I jeszcze poprosiłam męża, bo ja w marcu mam imieniny, tak w ogóle nie ma się czym chwalić, trzynastego jakby co. To y, mój mąż mówi, co chcesz dostać, co chcesz dostać? Ja mówię, ja chcę białe trampki, będę miała wtedy już po prostu cały komplet. Także już niedługo będziecie mogły mnie podziwiać w takim właśnie wydaniu. Co myślicie w ogóle o tym płaszczu? sto dwadzieścia pięć złotych. No ten kolor jest y, nieziemski. Płaszcz mi się wydaje też jest właśnie spoko, nie jest w ogóle taki przyniszczony, no jest brudny, po prostu jest brudny. Trzeba go oddać do pralni, jeszcze raz się przybliżę. Tak. Nie wiem, to jest taki a la Kim Kardashian, ona chyba zaczęła chodzić w takich tych kamelowych rzeczach. No ja za nią może tak nie przepadam, ale bardzo mi się to podoba. I jest taka jedna brunetka, ona ma często właśnie tak jak idzie przez ulicę w białych butach i w tych płaszczach te zdjęcia, to zawsze jej tam lajkuję, nie <laughs> wiem, to jest chyba jakaś dziewczyna ze Stanów, bardzo mi się podoba. Dobrze, moi drodzy, dobrze, bo będzie za dużo przemierzania, więc tylko Wam jedną rzecz pokażę. Pokażę Wam, nie będę ją na siebie zakładać. To są po prostu czerwone dżinsy, nigdy takich nie miałam. Kupiłam te, też sobie, ale to już w ogóle jakiś czas temu były u krawcowej firmy Chloe. Nie wiem, tutaj będę prosiła Was lekko o pomoc. Także zwykłe dżinsiory takie skróciłam, już nie będę ich na siebie zakładać, ale mam jeszcze jedne spodnie. I może tak, tutaj są męża, bo to jest właśnie rzecz odebrana od krawcowej. I to są też może nie, bo tych dżinsów już tyle na dupsku przymierzałam, że nie ma sensu Wam może zakładać. Na pewno jak będę miała je na jakimś filmiku, to wtedy wspomnę. I to są dżinsy z Asosa, za które dałam czternaście złotych, kompletnie niezniszczone. I najfajniejsze, że one tutaj na, że tak powiem, czterech literach nie mają żadnej metki, żadnego nic. Także takie dżinsiory. Zresztą wiecie co, też dlaczego nie chcę tych dwóch rzeczy przymierzać, bo jak się okaże, że krawcowa coś spindoliła, to mogę tutaj, że tak powiem, rzucać miechem niesamowicie. A tego na YouTubie nie chcę, jestem grzeczna, miła dziewczynka. Także, że tak powiem, poza filmikiem sobie to poprzymierzam, tylko pokażę Wam jeszcze, bo tu były portki mojego męża. Yy, mojemu Radziowi kupiłam bossa, moi drodzy, tak, bossa.
Bosa, bosa, nie? Tak. No, może gdzieś tam szyli gdzie bosa, ale oryginalne bosy to to na pewno nie są, ale materiał jest rewelacyjny. I teraz już widzicie, jaki mój Radziu jest szczuplutki, jaki to jest wysoki mężczyzna. Także tak. Moje kochane, sto czterdzieści złotych dałam za te spodnie. Kupowałam je od znajomej, ale są fajnie wykonane ze świetnego materiału, także... E, e, a jeszcze Radek mówi, że jego chłopcia wygląda w nich rewelacyjnie i ma rację. Dobra, dwie perełki na koniec. Dwie perełki, ale to muszę się w nie przebrać. No super stylizacja. Do tej sukienki, słuchajcie, założyłam swój zegarek Casio i kapcie. No. Sukienka. Sukienka kupiona właśnie w takim lumpeksie, do którego, w którym jestem bardzo, bardzo rzadko. I powiem Wam szczerze, kupowałam tam ten płaszcz i tą sukienkę. Za sukienkę zapłaciłam trzydzieści pięć złotych. Trochę dużo, ale bardzo mi się spodobała. I wchodząc do tego lumpeksu, yy, nie zorientowałam się, że nie mam w ogóle już przy sobie pieniędzy, no nie? No a kartą w lumpeksach płacić nie można, zresztą śpieszyło mi się i mówię do tego pana, weźmie mi pan odłoży do jutra, nie? Więc y, dziś pojechałam to odebrać i powiem Wam tylko tyle, że e, zawiozłam panu czekoladę miętową z Rossmanna, moją ulubioną, za odłożenie tej kiecki, bo jak sam mówił, była dziewczyna, która też się tam nad nią zastanawia, ale dosyć już tych oczywiście moich, mojego odbiegania od tematu. Dobrze, że mam biały biustonosz. Sukienka prezentuje się tak, ona jest z firmy, tam na metce pisze Tony, więc, ale to nie jest żaden tam yy, oryginalny czy coś w tym stylu. Sukienka prezentuje się tak, jest z bardzo fajnego materiału, jest śnieżno-biała, mi trochę wywaliło Javę, ponieważ popijam tutaj swoje lekarstwo, ale to nie ma znaczenia, właśnie te kiecki takie kloszowane są fajne, bo tutaj do tych wszystkich naszych, ja nie mówię, bo zaraz powiedzieć, jesteś szczupła, a narzekasz, ale też mówię do Was, no nie, że gdzieś te mankamenty figury jakieś tam są, czyli boki, czyli ten brzuch czasami wysadzony, czy coś, to te kiecki rozkloszowane to jest fajna alternatywa. Jestem w ogóle ciekawa Waszej opinii co do tej bielutkiej sukieneczki, co o niej w ogóle myślicie, bo ja się tak wahałam, ale no jest tak śnieżno-biała, trochę mnie to tutaj denerwuje, wiecie co, wolałabym, żeby tego nie było, tych zakładek, ale może dodają uroku, no kurczę, no wiecie, że zawsze najbardziej zależy mi i najlepiej mi się też czyta właśnie te komentarze, na przykład piszecie, Bożena, to nie, bo coś tam, powód, to tak, bo jest świetne. Ja za te komentarze wszystkie dziękuję, ale dziękować za komentarze będę na końcu, bo muszę Wam jeszcze pokazać swoją najlepszą perełkę. No coś, co kupiłam jak byłam z Renatą i nawet Renata stwierdziła, że jest genialne, także przebieram się szybko i Wam pokazuję. I ostatnia rzecz, ostatnia rzecz, moja perełka. I to jest rzecz wykonana z kombinezon w ogóle. To jest kombinezon z Zary, za który ja zapłaciłam dwadzieścia pięć złotych. Przytrzymuję się tutaj <laughs> niestety, moje drogie, bo on ma o, po prostu cały biuścior byłby na wierzchu. Ja muszę go po prostu przyłapać. Więc tak to wygląda. Pokażę Wam tylko tak. Moim zdaniem ma troszeczkę za długie te rękawy, ale to jeszcze będziemy z Renatą e, patrzeć. No i ten dekolt, on jest po prostu cały tutaj, więc cała bielizna byłaby na wierzchu. Zobaczcie go jeszcze z tyłu. I tutaj Jakby nie wylądował u krawcowej, ponieważ właśnie potrzebuję rady. Może to teraz lekko puszczę. Tu są fajne kieszenie, on jest super materiału. Ja tylko tutaj tak przewiązałam. Przepraszam, jeżeli tutaj mój biustonosz będzie ukazywał światło dzienne. Powiedzcie mi, czy to tutaj złapać, czy lepiej nosić to do jakiejś podkoszulki, ale obawiam się, że przy tym zamszowym materiale byłoby mi za gorąco w lato, bo to raczej letnia rzecz. I teraz puszczę tak ręce. Co zrobić z rękawami? Czy skrócić, czy zostawić taką długość? Tutaj o to pytanie proszę Was najbardziej. Także tak wygląda kombinezon. Nie dosunęłam się tu chyba do końca, bo nie dam rady, no nie będę do sąsiada chodzić i go prosić o dosunięcie kombinezonu. Także to jest moja perełka. I moja perełka i moje zapytanie do Was, co zrobić, moje kochane. Także tak, było tego trochę. Było tego trochę. W trochę dziewczyny kiepskim wydaniu, ale jak, jakże z dobrym samopoczuciem. Mam nadzieję, że trochę tej pozytywnej energii Wam przekazałam i mówię, no jest po prostu genialnie, kiedy głowa nie boli, kiedy czuję się tak dobrze. Także tak, słuchajcie, dziękuję Wam za wszystkie, wszystkie komentarze, po prostu to naprawdę możecie w to nie uwierzyć albo uwierzyć, <laughs> wasza sprawa, ale y, no one dodają mi takiej y, werwy i y, człowiek tak nie myśli właśnie o tych problemach, o problemach, z-, nieważne, no po prostu jest genialnie, Wam naprawdę serdecznie dziękuję. Przepraszam, że filmik był znowu w kapciorach, przepraszam, że tak, ale y, same moje kochane wiecie, że czasami mamy taki dzień czy taki, także tak. To chyba wszystko, co chciałam Wam pokazać, co wszystko chciałam Wam powiedzieć. Może za dużo trochę gadałam, ale okej. Pozdrawiam Was wszystkie, ba-, wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za wszystkie porady i moje kochane, spódniczka nie da rady jej przerobić na spodenki, ponieważ nie będzie materiału na pupencjał. Także tak, ale to po prostu y, y, spódniczka, y, a może tak, moje kochane, która by chciała tą spódnicę? Ona jest oczywiście w rozmiarze trzydzieści osiem, czyli moim. Ja jej teraz tutaj przy sobie nie mam, mm, ale zaraz ją przyniosę, bo mam ją w torebce, bo się pytałam krawcowej. Sekunda. Mam nadzieję tylko, że oglądacie y, filmiki do końca i to jest ta sukienka, spódniczka z Topshopu, ona jest na mnie za krótka z tymi kieszonkami. Y, więc jeżeli ktoś by ją chciał, to chętnie ją wyślę. Nie za żadną kasę, nie żadna wy-, nie żadna wyprzedaż, więc pierwsza osoba, która napisze do mnie, że chce tą spódnicę, niech od razu wyśle na maila adres, to ja ją chętnie wyślę, słuchajcie. No to był mój taki niekoniecznie udany zakup, mam nadzieję, że któraś z Was będzie zadowolona i sobie pośmiga w tej spódniczce. Także taka, żadnego konkursu, żadnych takich, po prostu pierwsza osoba, która napisze, ja ją chcę, wysyłam jej na maila adres, ja spódnicę wysyłam, także tylko wiadomo, króciutka, z kieszonkami, Topshop, to wszystko. Pozdrawiam Was jeszcze raz i życzę a miłego dnia i tak dalej, zdrowia dziewczyny, bo to jest najważniejsze. Pa, pa!